Cześć. Dzisiaj taki mały detal z moim Polonezem 1500. Od jednej z moich widzek, od Kasi, dostałem naklejkę z epoki. Podobno z początku lat 2000 albo z 90., więc ładnie będzie tutaj zaraz wyglądała. No, bo nie ma PL-ki przy czarnych tablicach rejestracyjnych. Nakleimy. Trzeba trochę tutaj tylko szybkę wymyć. No i będzie mały detal tutaj. Dzisiaj go odpalę zaraz, bo już dawno nie był przepalany. I ogólnie szukam do kupienia skrzyni czterobiegowej. Może ktoś z Was ma do sprzedania. Ktoś oczywiście powie, po co ty czwórkę chcesz wstawiać? Kup piątkę. No ale po pierwsze, jeśli bym kiedyś chciał ten samochód być może sprzedać, co nie znaczy, że takie mam plany, ale być może kiedyś, kto tam wie, to nie będzie w oryginale, tylko będzie przerabiany. A ja chcę oryginalną czwórkę tutaj mieć. Oczywiste chyba, nie? Więc jeśli ktoś z Was być może ma na sprzedaż skrzynię biegów czwórkę do Poloneza lub Fiata 125P. O, światło zgasło. Moment. No już chyba wszystko w porządku. Jeśli ktoś z Was ma skrzynię biegów czwórkę do sprzedania, to proszę mi dać znać. Myślę, że się dogadamy co do ceny. Jedni mi proponowali nawet 70 zł, inni 100, inni 150. No i takie oferty dostawałem też po 250, po 300 zł, ale to raczej za tyle to podziękuję. Dobra chyba. Jest sucho. Jest. No to dawajcie, naklejamy to. Ciekawe, jak klej po 20 latach, czy jeszcze się trzyma, czy nie. Zobaczymy zaraz. A tutaj na takie paseczki to jest fajnie, fajnie zrobione, no dobrze. Zaraz, bo znowu nam światło zgaśnie. Dobra, czujnik już zaskoczył. No i proszę bardzo. Według przepisów powinno być na szybie z prawej strony. No to jest. No i git. Zaraz go odpalę, zobaczymy jak tam, czy odpali z problemami, czy bez problemów. Już dawno nie jeździłem.
Wyjątkowo długo dzisiaj, no ale nie był odpalany, tak jak mówiłem, już dłuższy czas. Dobra, niech on sobie pochodzi. I to będzie chyba dzisiaj tyle, także jeśli ktoś z was ma... Wiem, że może być mnie słabo widać, o teraz może troszkę lepiej. Jeśli ktoś z was ma na sprzedaż skrzynię biegów czwórkę do Poloneza lub 125P, to proszę mi dawać znać na priv, na Facebooku albo na maila. Chętnie kupię. Bo tutaj, tak jak widzieliście na moich poprzednich filmach, na pierwszym, drugim, trzecim biegu hałasuje, na czwartym jest cisza. Dobra, dzięki. Dzięki za oglądanie i za wsparcie. Cześć.